Hmm. No i teraz tak, robimy sobie wiaderko na pewno. I na razie sobie to zostawię, bo w sumie nie chcę tego potem stracić. Na razie wiem, że mi jest potrzebne wiaderko. Hmm. Dobra. Weźmiemy trochę wody. No, tak jakby nieskończone źródełko. I będziemy tutaj wypełniać. Hmm. Szkoda, że jest tak daleko. Wykopiemy sobie tutaj zwykłe źródełko. Nieskończone też. Chyba tak. Jeszcze drugi kąt. To na razie stąd wezmę. Dobra, cyk. Cyk. Wyrównam to ładnie. No i tak, tutaj... O nie, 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 nie. Tutaj będą sobie takie kolejny, jakby. I obok będą sobie rosły te trzciny. A zrobię, na trawie jeszcze obok zrobimy takie kolejne dla tamtych. Na chlebek. Z burzy. Że tak to nazwę. <laughs> Ile roboty przy takich źródełkach. Nie. Ten odcinek powinien być krótszy, no w sumie zaraz chyba będziemy go kończyć. O, myślę, że skończę te kolejne i na tym będziemy kończyć ten odcinek, żeby był mimo wszystko trochę krótszy. Ym, no. I zobaczymy się znowu następnym razem. Ym, no, póki co wrzucam często filmiki, bo to początek, ale zobaczymy, czy szkoła mi będzie na to tak nadal pozwalać, bo póki co jest okej ze szkołą, chociaż hmm, no powiedzmy, że jest okej. No bo wiadomo, jak to ze szkołą.
Ale no zobaczymy. Póki co takie krótkie filmiki będę wrzucał może. No spokojnie raz na tydzień, myślę. To ja już będę przechodził do końca. Jeśli się podobało, to wiadomo, dajcie łapkę w górę, co bardzo mnie motywuje, naprawdę. Sobie nie zdajecie sprawy, taka łapka w górę czy coś, no to jest dla was jedno kliknięcie, co nie? No, a dla mnie to jest naprawdę fajna, fajna rzecz, żeby tak dostać łapkę. Jezus, dostałem łapkę, ale fajnie. Naprawdę. Aha, ciekawe ile tej trzciny tu wyjdzie. Czy trzciny, czy trzciny. Dobra, zbieramy całą trzcinę. Czy trzcinę, czy trzcinę. Hmm. Już się noc robi, ale... Um, no. W następnym odcinku... Hmm. Coś tam dobudujemy. Zobaczymy. Mm, ponad dwa, ponad stack, to nawet ładnie. Jeszcze tam w domku chyba jakieś osiem jest. Dobra. Ale póki co stawiamy te. O nie, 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 u góry nie. Ło, ło. No. Więc, a i jeszcze tak ze spraw organizacyjnych. Tak, ja bardzo lubię te słowo, sprawy organizacyjne, nie wiem. Jakoś tak w każdym filmiku to używam. Um, no jak zasubskrybujecie, to na pewno zobaczycie też kolejny odcinek, w to nie wątpię. Um, no i... Hmm, wiadomo, ten like. Komentujcie, właśnie. E, powiedzcie mi, co robię źle, co, co powinienem zmienić. No nie wiem, powiedzcie mi, co uważacie, że powinniście powiedzieć, co wam bardzo przeszkadza w filmikach, coś takiego, no nie? No i w sumie chyba tyle od was chciałem na, tę, na tą końcówkę. Tutaj już dokończam. Dobra. Jest dużo trzciny. To będzie fajnie rosło. Dobra, wracamy do domciu. Jak przebudować ten dom mi napiszcie, bo to też jest ważna sprawa. No i jak, mimo że coś się na przykład nie dzieje w odcinku, to ja po prostu będę to potem wam pokazywał, co się zmieniło, coś takiego, no nie? Chyba dzisiaj wszystko pokazałem z tych rzeczy, co się pozmieniały. Tak myślę, że wszystko. Yy, no bo już więcej raczej nic nie zmieniałem, tylko właśnie to, to, że połączyłem te domy i tamta, tamta farma się rozrosła, no nie? Tak to to więcej nic nie robiłem.
Ale jeśli cokolwiek jeszcze zrobię w najbliższym czasie, to od razu was o tym informuję. Nie tak się robiło. Chyba drzwi i... Nie pamiętam. Żeby furtkę zrobić, to chyba... Kurde, nie pamiętam. Coś takiego? Nie, nie wiem. Jezu, jak się robiło furtkę? No nic, w każdym razie na następny odcinek sobie na pewno przypomnę, to... To zrobimy furtkę, żeby zbierać kury. A tymczasem przerzucam te wszystkie rzeczy. Oczywiście znowu skróty klawiszowe nie działają, nie wiem czemu. Mm, dobra, to pójdziemy spać jeszcze. Yy, I co? No i to by było tyle. W najbliższym czasie jeszcze w weekend. Yy, ten, co teraz będzie, nie ten, co jest teraz. No, zawiła historia. W najbliższym czasie w każdym razie postaram się e, zagrać na serwerze. Oczywiście jakiegoś mojego kolegi. Zrobimy specjalnie pod te filmy, zrobimy jakiś serwer. No, zobaczymy, wymyślimy. A może za jakiś czas nawet dostanę się do kwadratowej masakry. Nie, no dobra, na to bym nie liczył. E, ale no, w każdym razie tak się z wami pożegnam. Będzie boom. Więc do następnego odcinka żegnam się, Mustache.